Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałbym pokazać kilka bardzo prostych technik, dzięki którym można osiągnąć stan wyciszenia wewnętrznego. Można stosować te metody jako samodzielne ćwiczenie, na przykład rano, w trakcie przerwy w pracy lub też wieczorem, co ułatwi nam zasypianie. Można też po jakiejś trudnej sytuacji zastosować te metody. Nie będę nazywał niektórych punktów, które będę tutaj pokazywał, ponieważ nie jest to film szkoleniowy, ale prosta instrukcja, z której będzie mogła skorzystać każda osoba. Ja nazywam się Frederick Rossakovsky-Lloyd, jestem założycielem Modern Reflexology Academy, która prowadzi kursy i szkolenia na terenie całego świata, zarówno stacjonarne, jak i online. Sam podróżuję po świecie już od bardzo wielu lat i prowadzę warsztaty w Azji, w Europie, no i czasami w Stanach Zjednoczonych. Tak więc pokazuję możliwości dotyku, to co możemy sami sobie zrobić albo jak pomóc innym osiągnąć dobrostan i przyspieszyć proces leczenia w przypadku, gdy zdrowie jest zaburzone. I dzisiaj chciałbym pokazać bardzo proste metody, które możemy zastosować na sobie samych i w tej chwili może zacznę już od oddechu. Przede wszystkim powinniśmy nauczyć się oddychać. W naszym współczesnym świecie ludzie oddychają bardzo płytko, używają tylko górnej części płuc do oddychania, co też nie jest ani dobre dla zdrowia, ani nie sprzyja rozluźnieniu. Tak więc, żeby zacząć ćwiczenie, bardzo proste, należy usiąść tak, żeby pośladki były nieco bardziej wypięte niż reszta pleców. Plecy powinny być proste, ale jednocześnie rozluźnione. Powinniśmy w ten sposób siedzieć, jakbyśmy byli workiem z piaskiem, powiedzmy, i cały ciężar powinien równomiernie się rozkładać, żeby nigdzie nie było żadnych napięć. Więc musimy się zazwyczaj trochę poruszać, aby te napięcia rozpuścić, żeby ich nie było, prawda? Następnie siadamy tak, żeby nam było wygodnie, więc nie musimy usiąść po turecku, możemy usiąść na fotelu, tylko pamiętajcie, ten kręgosłup ma być prosty. Można sobie podłożyć poduszkę. Ja na przykład siedząc na fotelu, który się lekko zapada, tam z tyłu dla wygody podobno, mam taką poduszkę Saturn, którą sobie w Ikei wybrałem i sobie ją tutaj tak właśnie podkładam, żebym nie leciał tam do tyłu i żebym mógł siedzieć prosto. Tak więc tyle o siedzeniu. Następnie będziemy oddychać.
Będziemy oddychać bardzo prosto. Wciągać powietrze będziemy przez nos przez 3 sekundy. Po wdechu będziemy zatrzymywać na kolejne 3 sekundy oddech. Następnie przez lekko rozchylone, uchylone usta będziemy wydychać powietrze przez 6 sekund i potem znowu zatrzymywać i nie oddychać przez kolejne 3 sekundy. Tak więc bierzemy wdech, zatrzymujemy, wydychamy, zatrzymujemy i znowu wdech. Tak więc w taki bardzo łagodny sposób będziemy przez cały czas tego procesu, tego ćwiczenia oddychać. Można mieć otwarte albo zamknięte oczy. Ważne, żeby przy każdym wdechu robić coraz głębsze oddechy, tak żeby cała pojemność płuc była zaangażowana w to nasze oddychanie. Więc bierzemy wdech i spróbujcie to robić. Na początku będzie to trochę trudne, sztuczne, a potem wejdzie Wam w krew i łatwo będzie Wam się oddychało. Więc oddychając w ten sposób, na początku <clears throat> będziemy masować nasze nadgarstki. Na samym tutaj środku nadgarstka z jednej i z drugiej strony umieszczamy palce w ten sposób i zaczynamy masować. Jeżeli jesteście kobietą, zaczynacie od lewego nadgarstka, jeżeli jesteście mężczyzną, zaczynacie od prawego nadgarstka. Masujecie w ten sposób te nadgarstki. Ja tu akurat robię palcem wskazującym, ale to nie ma znaczenia. Możecie robić dwoma palcami albo palcem środkowym, jak Wam jest wygodniej. Najczęściej najwygodniej jest trzymać kciuk po stronie dłoniowej nadgarstka, czyli po tej, której ja trzymam, a tutaj dowolnie możemy nawet dwoma palcami. Ręce kładziemy tutaj na podołku, tak żeby były nienaprężone i masując wdychamy powietrze, tak jak pokazałem, i wydychamy, tak jak powiedziałem, przez trzykrotnie, pięciokrotnie, może nawet siedmiokrotnie, w zależności od tego, jak bardzo jesteście spięte, spięci i zestresowani lub zestresowane. Więc masując bierzemy w ten sposób oddechy, a później zamieniamy rękę i masujemy na drugiej ręce. Zademonstruję to oddychanie jeszcze raz.
I tak dalej, i tak dalej. Prawda? Masujemy, oddychając trzykrotnie. Cała ta seria 3, 6, 7, nawet 10 razy. To nie ma żadnego znaczenia numer, więc aż poczujecie, że jesteście rozluźnieni lub rozluźnione. Następnie masujemy tutaj od małego palca tą część ręki i z jednej, i z drugiej strony. Osoby, które zajmują się terapiami punktowymi, wiedzą, że na przykład tutaj od dołu jest linia meridianu serca. Tu są cztery bardzo ważne punkty. Jak mówię, nie będę tych punktów nazywał, dlatego że nie chcę tutaj przeciążać nikomu głowy. W ten sposób sobie masujemy. Możemy też tak złapać, ponieważ jak ręka będzie leżała tutaj na naszych udach, tak może będzie nam wygodniej. Tak więc jeżeli tak Wam jest wygodniej, to masujcie sobie w ten sposób rękę i potem przechodzimy na drugą i też w ten sposób sobie masujemy, a górną część, czyli grzbietową, masujemy tą częścią. Nie możemy się przy tym tylko napinać, tak więc oddychajcie spokojnie i masujcie w ten sposób siedząc. Później przechodzimy tutaj wyżej. Tutaj jest obojczyk, tutaj mamy taki trójkąt. Wkładamy w tą miękką część rękę. Możemy to zrobić jednocześnie albo raz z jednej, raz z drugiej strony i przynajmniej 3 serie oddechowe coraz mocniej tutaj cisnąć, masujemy. Postarajcie się, żeby wasze ciało było rozluźnione. Jeżeli nie jest, to zawsze możecie je poruszać. I zaczynamy masować, oddychając. Robię to przesadnie głośno, żeby było słychać, żebyście wiedzieli, w którym momencie oddychania jestem. I potem dalej sobie tutaj rozmasowujemy. Jeżeli rozmasujemy, czyli przypominam, na początek tą część, następnie tą część w taki sposób i później tutaj. Więc po masażu tych trzech obszarów zaczynamy się opukiwać. Zaczynamy opukiwać sobie tutaj ten obszar pod obojczykami. W ten sposób układamy piąstkę i zaczynamy się opukiwać W taki sposób. Oddychając oczywiście. Możemy jakieś kolejne 3 serie oddechowe zrobić i się opukiwać. Jak już skończymy tą linię, opukujemy tutaj. Tutaj mamy grasicę i mamy też czakrę serca, więc delikatnie ją opukujemy w taki sposób, tak jakby rozgałęziała się, no bo tak właśnie wygląda zarówno czakra, jak i grasica, gdy jej komórki migrują, to właśnie w ten sposób się rozmieszczają. Przypomina to trochę pająka. Tak więc możemy sobie wyobrażać jasne światło, zamknąć oczy, oddychać i opukiwać, później sam środek. Tutaj ważne jest, że jak opukujemy tą część szczególnie naszego ciała, to powinniśmy myśleć pozytywnie, bo bardzo wielką krzywdą jest to, jak robimy sobie na przykład w kościele katolickim, uderzamy się w sam środek naszej klatki piersiowej i wymawiamy słowa moja wina. Żadna nasza wina. I tutaj jakby pielęgnujemy nasze traumy, umacniamy te negatywności w naszym ciele, w naszych myślach. Tak więc tutaj to oklepywanie, które pokazałem, ma na celu rozproszenie tych negatywnych emocji, uspokojenie, więc oddychamy, wyobrażamy sobie na przykład światło albo jakieś pozytywne wibracje, w zależności od naszych przekonań religijnych chociażby. I tutaj możemy też oczywiście opukiwać się zgodnie z ruchem wskazówek zegara albo tak jak pokazałem w ten sposób. Następnie opukujemy tutaj ramiona. Pamiętajcie, że ramiona są między innymi symbolem tego, co musimy dźwigać, z czym musimy się zmierzać w ciągu życia i w ciągu każdego dnia. Więc opukanie tych ramion też powinno być połączone raz z oddychaniem, a dwa z wizualizacją czegoś pozytywnego. Jeżeli macie trudność z wizualizacją, możecie zawsze myśleć o czymś pozytywnym, albo to, co ja często swoim uczniom bardzo często polecam, w trakcie opukiwania po prostu wyobrażajcie sobie, jak białe światło przenika przez Was i czyści ze wszystkich negatywności. Tak więc możecie w ten sposób to zrobić. Ja się tutaj będę opukiwał i raz wezmę oddech, tak żeby to było lepiej zrozumiałe.
I tak dalej, prawda? Potem przechodzimy na tą drugą stronę. Następnie rozmasowujemy sobie tą część szyi, dalej oddychając. Oczywiście nie odginamy szyi, ja tylko odginam głowę, dlatego że chcę to pokazać, ale siedzimy cały czas prosto. Tak łapiemy ręką, rozluźniamy ją, prawda, tak żeby ona sobie tutaj jak możliwie najłagodniej spoczywała i zaczynamy w ten sposób się masować, cały czas oddychając. Więc tutaj trzema, czterema palcami, bez żadnego dyskomfortu, zaczynamy się tutaj masować, tak? I potem z drugiej strony też się masujemy. Następnie bierzemy w ten sposób rękę i tutaj zaczynamy ugniatać, nie odchylając się, tylko ja teraz to robię, żeby pokazać. W ten sposób tutaj tak robimy, tylko że tutaj na szyi. I rozluźniamy sobie tutaj szyję, nie odginając głowy, tylko cały czas prosto siedząc. Zobaczycie, że każdy oddech będzie coraz głębszy, coraz swobodniej będzie Wam się oddychało. A jeżeli chodzi o Wasze wewnętrzne energie, zaczną regularniej, bardziej harmonijnie po całym organizmie krążyć. Wasze dłonie, to będzie znak, wasze dłonie zrobią się cieplejsze, wasze stopy zrobią się cieplejsze, zrobi Wam się tak trochę ciężej, ale w przyjemny sposób. Tak więc <clears throat> to będzie znak, że zaczynacie się uspokajać i hormony szczęścia, tak zwane potocznie, zaczynają się uwalniać, prawda? Następnie bierzemy dwoma rękoma i robimy tutaj, idziemy za ucho, ja się odwrócę, żeby to pokazać, ale dalej przypominam, że się nie odwracamy. Więc w ten sposób takimi kolistymi ruchami tutaj zaczynamy się masować symetrycznie, dalej oddychając. Więc masujcie się w ten sposób symetrycznie. Przynajmniej zróbcie sobie 5-7 takich kółek. Jak zejdziecie za którymś razem na dół, to zaczynacie tutaj masować płatek ucha. Na początku delikatnie, lekko go odciągając, a potem robiąc coraz bardziej intensywne, ale niebolesne tutaj masowanie.
Ucho powinno się lekko zaczerwienić. Następnie wchodzimy tutaj w ten sposób na ucho, tak jak ja pokazuję. Idziemy do góry, masujemy. Cały czas oddychamy, więc i tak dalej. Potem wchodzimy tutaj na skrawek ucha. Tutaj jest skrawek, to łapiemy ten skrawek z dwóch stron i zaczynamy też kręcić w dwie strony, raz w jedną, raz w drugą, nie zakrywając jeszcze uszu. I następnie zaczynamy oddychać wolniej i ruszać wolniej. Coraz głębiej oddychamy i włóżcie sobie palce tak głęboko do ucha, jak to tylko możliwe. I oddychając, poczujcie wnętrze waszego ciała. Posłuchajcie to, co się dzieje w środku. Usłyszcie dźwięk własnego ciała. Czasami usłyszycie bicie własnego serca, będziecie słyszeć ten oddech, będziecie słyszeć inne rzeczy, na przykład wasz układ pokarmowy, przełykanie i tak dalej. I bądźcie, tkwijcie w tym stanie, w tym wsłuchiwaniu się w siebie przez jakiś czas, który jest przyjemny, a jak już minie ten czas odpowiedni, w ten sposób delikatnie odkryjcie wasze uszy i nałóżcie ręce w ten sposób. Poczujecie szum podobny do tego, jak się przykłada muszelki, żeby usłyszeć szum morza, tak zwany. I wsłuchajcie się w ten szum. I dalej oddychajcie. Następnie przemasujcie w ten sposób okolice ucha. I jak już przemasujecie, to teraz dotknijcie się tutaj do tego miejsca, gdzie zaczynają się włosy i naciśnijcie, oddychając. Przynajmniej jedną taką całą cykl oddechowy.
Następnie dotykamy trzema palcami i zaczynamy masować w ten sposób, z dwóch stron jednocześnie oczywiście i trzymając tak głowę. Ja to odchylam, powtarzam tylko dlatego, żeby to pokazać. I później tymi palcami tutaj całe skronia, za uchem, tam w głowie, tutaj powoli zacznijcie rozmasowywać trzema palcami w trzech punktach jednocześnie. I trzeba masować je tak, aby nie robić kółek po skórze, tylko aby skórę trzymać i skóra, żeby ruszała się razem z waszymi palcami. Ja zalecam, żeby po tym tutaj punkcie dołożyć tutaj i zrobić trzy kółka, następnie dalej głębiej przynajmniej trzy kółka, potem iść dwukrotnie w górę, dwukrotnie w dół, wracając do punktu wyjściowego i potem znowu dwa w dół i dwa w górę i tutaj tak dużo jak chcecie, można nawet cztery do tyłu zrobić i potem cztery do przodu, wracając tutaj i później do tego pierwszego punktu. Cały czas rozmasowywać, ale możecie znaleźć jeszcze więcej tych punktów, które trzeba rozmasować. Po takim oddychaniu i rozmasowaniu możecie wejść głębiej w głowę i zacząć sobie robić automasaż taki, jak myjecie własne włosy. Więc oddychajcie i zróbcie sobie coś takiego. Następnie zjedźcie do szyi, rozluźnijcie sobie szyję. Jeszcze raz. Opukajcie sobie jeszcze raz tą linię pod obojczykiem. Opukajcie sobie ramiona. Oczywiście dłużej niż ja to w tej chwili robię. I przejdźcie jako ostatnia część do palców. I każdy palec, ponieważ każdy palec w kulturze japońskiej na przykład należy do pewnej emocji. Nie będę dzisiaj o tym mówił, do której, bo i tak będziemy przemasowywać wszystkie palce. Tak więc po prostu zróbcie taki masaż tymi trzema palcami, jakby takie szczypce robiąc, pomasujcie sobie tak jakby ściągająco energię na tych palcach, każdy po kolei. Jak już to zrobicie, jeszcze możecie sobie tak złapać palce na jeden cykl oddechowy, więc jeden cykl, drugi cykl, trzeci cykl i tak dalej. Jak to zrobicie, to minie około 20 minut. Całe to ćwiczenie tyle zajmie. Po 20 minutach powinniście poczuć ogromną ulgę.
Poziom hormonów szczęścia będzie wysoki, poziom hormonów stresu będzie niski i na pewno wpłynie to bardzo dobrze na Wasz dobrostan. Jest to proste ćwiczenie, możecie zrobić jakieś wyjątki, nie musicie trzymać się tak bardzo ściśle tego planu. Jednak takie wchodzenie do góry, potem schodzenie na dół i kończenie na palcach ma już pewną historię i potwierdzone rezultaty. Tak więc proponuję, abyście właśnie w taki sposób to robiły i robili, ale przede wszystkim najważniejsze od planu jest to, żebyście oddychali, oddychały bardzo głęboko, tak jak pokazałem, siedzieli luźno i prosto, z prostymi plecami, wygodnie, tak żeby nogi nie sprawiały problemu, bo bardzo często ludzie siadają na przykład krzyżując nogi i później mówią, że im te nogi drętwieją. Takie coś nie powinno się zdarzyć. I najlepiej robić to ćwiczenie jednak z zamkniętymi oczami, cały czas wizualizując sobie coś pozytywnego. Najprościej jest wizualizować sobie na przykład kulę energii, która jest tutaj nad nami, więc przed przystąpieniem do tego ćwiczenia, jak zaczynacie oddychać, możecie sobie wyobrazić kulę energii, która się manifestuje nad waszymi głowami. Wszystko zależy od waszej wyobraźni. I później ta kula energii, najlepiej to co ja zawsze proponuję początkującym osobom, wchodzi tutaj do waszej klatki piersiowej i zaczyna promieniować. Promieniować białym, przejrzystym światłem i możecie waszą myśl utrzymywać właśnie w tej kuli, która znajduje się we wnętrzu waszej klatki piersiowej i ona tymi promieniami jakby rozświetla zarówno wasze ciało, jak i całą przestrzeń. Skupianie się na tym przede wszystkim oddali wasze myśli od różnego rodzaju natręctw i problemów, a te ćwiczenia dotykowe po prostu spróbują rozluźnić Was jeszcze bardziej. Jak spróbujecie, to zobaczycie tą skuteczność. Nie ma w tym żadnej magii, nie jest to zastępcza metoda lecznicza, natomiast jest ona bardzo łatwa i dobra, jeżeli chodzi o osiąganie dobrostanu, a w ogóle we wszystkich metodach dotykowych, zarówno w refleksologii, której uczę, jak i w medycynie tradycyjnej chińskiej, której też uczę. O to chodzi, żeby doprowadzić nasz umysł do takiego stanu, w którym może sam sobie pomóc i zająć się wspomaganiem leczenia samego siebie. Dziękuję Wam bardzo, bardzo mocno i mam nadzieję, że to ćwiczenie będzie Waszym ulubionym.